jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, odrodziła się Rzeczpospolita Polska. Już po siedemnastu dniach naczelnik państwa Józef Piłsudski wydał rozkaz o utworzeniu marynarki wojennej. Na jej czele stanęła sekcja marynarki wojennej Ministerstwa Spraw Wojskowych z siedzibą w Warszawie przy ulicy Miodowej. Polska nie miała jeszcze wtedy dostępu do Bałtyku, to też pierwsze okręty wojenne pojawiły się na śródlądowych drogach wodnych.
Już trzydziestego listopada sekcja Marynarki Wojennej Ministerstwa Spraw Wojskowych objęła port wojenny w Modlinie, położony w widłach rzeki Wisły i Narwi. O dostępie do morza można było wtedy tylko pomarzyć. To też przez prawie półtora roku port wojenny w Modlinie pełnił rolę bazy Marynarki Wojennej. Jej zbrojnym ramieniem była wówczas Flotylla Wiślana, utworzona z powracających do kraju marynarzy rozpadających się flot zaborczych i rzecznych jednostek pływających przejętych po niemieckich okupantach. Po bitwie horodyskiej flotyllę wzmocniono. W połowie lipca liczyła ona już sześć motorówek uzbrojonych. Przydzielono jej także parowiec uzbrojony Bug. Z tego właśnie basenu w porcie wojennym Modlin statek odcumował, by po dwudziestu dniach żeglugi wodami Bugu i Kanału Królewskiego siódmego sierpnia zacumować w Pińsku. W okresie późniejszym wysłano tam kolejne dwie motorówki, a we wrześniu statek uzbrojony Warta oraz trzy pontony.
Podróż drogą wodną z dorzecza Wisły do Pińska nie była wtedy łatwa ze względu na przeszkody nawigacyjne. W trakcie wspomnianego rejsu statku Bug z Modlina przez Brześć nad Bugiem, rzekę Muchawiec, Kanał Królewski i Pinę, załoga parowca musiała rozebrać aż jedenaście mostów. Z bazy modlińskiej pochodziły także dalsze uzupełnienia, jednostki pływające, sprzęt oraz wyszkolony personel.
W tym budynku mieściła się komenda portu wojennego Modlin. Jej komendant był jednocześnie dowódcą batalionu morskiego. Ze składu batalionu pochodziła większość uzupełnienia personalnego dla flotylli. W lipcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku stąd do Pińska wyjechała pierwsza grupa kilkudziesięciu marynarzy. W następnych miesiącach wyjeżdżali kolejni. W tym obronnym spichrzu twierdzy modlińskiej umieszczono składy sprzętowe polskiej marynarki wojennej. Stąd właśnie pochodziła większość uzbrojenia, jaka została przydzielona na okręty flotylli pińskiej, w tym szczególnie armaty kalibru trzydzieści siedem milimetrów oraz ciężkie karabiny maszynowe.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku na terenach zlikwidowanego już portu wojennego w Modlinie powstała Stocznia Rzeczna Państwowych Zakładów Inżynierii. Ten budynek to dawna trasernia i kadłubownia stoczni. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku rozpoczęto tu budowę dla flotylli pińskiej ciężkiego kutra uzbrojonego Nieuchwytny.
Z planowanej serii czterech okrętów zbudowano tylko jeden. O R P Nieuchwytny miał długość dwudziestu trzech metrów. Uzbrojony był w dwa działa kalibru czterdzieści i trzydzieści siedem milimetrów oraz karabin maszynowy. Rozwijał prędkość dwudziestu czterech kilometrów na godzinę.
W końcu kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w tym basenie Modlińskiej Stoczni Rzecznej Państwowych Zakładów Inżynierii przeprowadzono próby odbiorcze Nieuchwytnego. dwudziestego siódmego kwietnia podniesiono na nim banderę wojenną. Trzy dni później okręt odpłynął do Pińska. Według założeń projektowych był on przeznaczony do działań bojowych na wąskich i płytkich odnogach Prypeci.
Ciekawą odmianą kutra uzbrojonego była prototypowa jednostka zbudowana z alupolonu. Sklasyfikowana jako ścigacz, miała silne uzbrojenie, dwa najcięższe karabiny maszynowe.
Budowę ścigacza rzecznego K U trzydzieści rozpoczętą w warsztatach portowych Marynarki Wojennej w Pińsku zakończyła Stocznia Rzeczna Państwowych Zakładów Inżynierii w Modlinie. Ostatnie próby przeprowadzono w kwietniu trzydziestego dziewiątego roku w ujściu Narwi do Wisły oraz kilka kilometrów poniżej. Testy zakończyły się pełnym sukcesem. Ścigacz osiągnął prędkość czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę, to jest o dziesięć kilometrów więcej od zaplanowanej.